Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy robić unboxing takiej oto paczki. Pa! Paczka dzisiaj przyszła, więc będziemy otwierać. Jeśli zostawicie 69 łapeczek w górę pod tym filmikiem, to na pewno będzie kolejny odcinek, więc zostawiajcie łapeczki w górę. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po dobrodziejsku już tak na serio pół żartem, jak to standardowo na tym kanale. Długo nie mogłem się zdecydować na kadr i stwierdziłem, że tak profesjonalnie na dwie kamery będziemy to robić. I dzisiaj coś wyjątkowego na kanale, bo wątpię, czy taki filmik tego typu, nie chodzi o unboxingi, tylko co będziemy otwierać w tym unboxingu, czy się pojawi taki filmik. Tak wyjątkowa jest ta sytuacja i będzie w sumie dużo gadania, jakiegoś rozczulania się, ale mam nadzieję, że wytrwacie ze mną do końca. Długo myślałem nad kadrem. Kadr tak, wiem, że się w tej chwili pochylam, ale z jakiegoś powodu mi się podoba to, że szczególnie, że tu będziemy robić za chwilę unboxing tej oto paczuszki, która do nas przyszła. Zapewne już wiecie, co w tej paczuszce jest, biorąc pod uwagę, że jest na niej jebitny napis YouTube, ale za chwilę sobie ją ogarniemy. Tak, jeśli są jacyś fanatycy albo pasjonaci fotografii, filmu czy czegoś takiego, to bardzo bym prosił o doradzenie, jaki obiektyw sobie kupić do takiej imersji, bo podoba mi się to, żebym tak właził Wam w ekran, żebym zaglądał tam do tego pokoju, tramwaju, czy gdzie jesteście w tej chwili, ale wiem, że potrzebuję trochę takiego lepszego obiektywu, może jakieś takie rybie oko albo coś w tym deseń, ale na nic nie mogę się zdecydować, więc może ktoś w komentarzu doradzi, byłoby zacnie. A dzisiaj, słuchajcie, paczuszka czarna, nawet ciężka, nie, no nie jest ciężka, myślę, że jakieś z 2 kilo waży. Napis na niej YouTube. Myślę, że ci, którzy followują media społecznościowe podane w opisie grupy, nie grupy, fanpage, Instagramy, to wiedzą, co w tej paczce jest. Szczególnie, że jakieś 2 miesiące temu kanał dobił dosyć magicznej liczby 100 tysięcy subskrypcji. Ja wiem, że pewnie, wiecie, no 100 tysięcy subskrypcji w dzisiejszych czasach niektóre kanały dobijają w miesiąc. Nam to zajęło 3 lata ponad, nie no 3 lata, niecałe 3 lata. Ale tak jakoś mam, zawsze byłem takim człowiekiem, który dla mnie mój sukces zawsze był największym sukcesem, a prawda jest taka, że jest to już nasz sukces, bo to takie dziwaczne hobby, mogłem zbierać znaczki albo nie wiem, grać w tenisa hobbystycznie, a stwierdziłem, że będę gadał do kamery i tak minęły 3 lata, jak z bicza strzelił. To dzisiaj jest już taki twór, który trochę Wymsknął się spod kontroli i ja go tylko to trochę mogę, wiecie, tam od jednej, z drugiej strony jakoś pokierować, ale prawda jest taka, że to już samo idzie i to dzięki Wam, że tworzycie tą społeczność, wszystkie osoby, które wspierają kanał. W roku 2017, pod koniec 2017 roku, ostatni dzień grudnia wbiliśmy 50 tysięcy subskrypcji. Zapowiada się, że rok 2018 skończymy gdzieś w okolicach 150 tysięcy subskrypcji. To by oznaczało, że ponad 100 tysięcy nowych osób przybyło na ten kanał, co biorąc pod uwagę moją pesymistyczną i realistyczną naturę, nigdy się nie spodziewałem, że nastąpi, za co na samym początku już chciałem Wam podziękować. Po prostu jestem bardzo wdzięczny za wsparcie, które mi okazaliście, tych osób, które często są, ale też tych osób, które sporadycznie wpadają, bo na przykład, nie wiem, nie mogą, nie chcą, cokolwiek. No wy to tworzycie. Te media społecznościowe, grupa na Facebooku, serwer na Discordzie, czat na transmisjach na żywo. Ja tylko robię swoje, a wy dorabiacie resztę, za co jestem bardzo wdzięczny. Dobra, starczy tego gadania. Mamy, kurde, nożyk taki elegancki. Powiem Wam, że jako człowiek starej daty, no to kurde, liczby na monitorze, te tam kanał w tej chwili ma trochę ponad 120 tysięcy subskrypcji. Liczby liczbami na monitorze, ale taka fizyczna manifestacja jakiegoś wyniku, jakiegoś osiągu to jest coś zupełnie, zupełnie innego. Uff, otwieramy, dobra. Postaram się to otworzyć tak, żeby nie uszkodzić pudełka, bo pudełko też wygląda na całkiem, całkiem ładne. Nacinamy tutaj. Dobra. Kurde. Ogólnie no to widać, że zupełnie inny departament w YouTubie zajmuje się tymi nagrodami dla twórców, bo tak jak do dzisiaj na pewne kwestie, o które próbuję zapytać YouTube'a, nie otrzymałem odpowiedzi, to o tyle przycisk to była kwestia tygodnia i już miałem po prostu link, dzięki któremu mogłem śledzić, gdzie paczka się znajduje, jak to wygląda, więc całkiem, całkiem spoko. Pozdrawiam sympatyczną panią, która szybko i bez problemu pozwoliła ten przycisk zamówić i otrzymać bardzo szybko, bo tak naprawdę jakoś po miesiącu od wbicia 100 tysięcy subskrypcji, co miało miejsce jakieś 2 miesiące temu, dostałem wiadomość, że nadaje się tak, bo teraz też YouTube może odmówić twórcy, który na przykład, nie wiem, nie spełnia jakichś tam family friendly <laughs> czy innych community guidelinesów, może odmówić wysłania tej nagrody, więc oni chyba teraz indywidualnie po prostu weryfikują wszystko. Czy ja to już otworzyłem? Nie wiem. I tak, mamy tutaj pianeczka. Bierzemy tą pianeczkę. Ulala. Liścik. Ładny, gruby papier. Tutaj to No, i mamy taki liścik, może wam pokażę. Pewnie nie będzie tego widać. Uuu, co my tutaj mamy? You've just done something that very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind that six-digit milestone. Czyli ogólnie mówią, że tak, liczby na YouTubie potrafią być bardzo duże, bardzo duże, ale mamy nadzieję, że ci szajba nie odbije. Tak, osiągnąłeś ten punkt w swojej karierze ciężką pracą, systematycznością i na pewno zdrową dozą dobrego humoru, czyli ja wiedziałem, że te żarty o twoim starym po czteropaku Tatry i o twojej starej świadczącej seksualne usługi na streamach no gdzieś nas doprowadzą, tak? To był wielki plan, to był wielki plan, przyznam się szczerze, miałem to w zamyśle od razu. To jest w ogóle nowy przycisk, teraz robię nowe przyciski, więc większość pewnie, jeśli oglądaliście u kogoś unboxing, szczególnie z ekipy, bo no ja, że tak powiem, jestem najmniejszy z ekipy, co mi nie przeszkadza, bo inne rzeczy mam duże. <coughs> No dobra, wyjmujemy, wyjmujemy. Nie wiem, jak to wyjąć, żeby nie rozwalić. O kurde, jaki cienki i ciężki dosyć, no to jest... No powiem wam, że to brzmi jak metal całościowo. Wow, tak to wygląda. Zobaczcie. <laughs> Kurde. O, widzicie? Czekajcie. Widzicie siebie? Nie, to jest telewizor. No tam coś widać, no widzicie? Jak lusterko po prostu. Będę mógł się przeglądać. To jest idealne dla youtuberów, bo będę mógł tak patrzeć w siebie, jaki jestem piękny. Bo wiadomo, że każdy youtuber jest narcyzem, no nie? I tutaj presented to Dobrodziej for passing 100,000 subscribers on YouTube. Ja wiem, że pewnie mógłbym ten przycisk, nie wiem, rozwalić, przejechać walcem, prasą hydrauliczną czy coś takiego. I na pewno nabiłoby to o wiele więcej wyświetleń i wycięło większe zasięgi, ale to powiem wam, ten kawałek głupiego metalu, jako taka fizyczna manifestacja tego, co przez ostatnie 3 lata kombinowaliśmy, na to będę jeszcze spoglądał wiele, wiele lat, zapewne po tym, jak zniknę z odmętów internetu i będzie można wziąć wnuka na kolana i mu powiedzieć: chodź tu, mały kurwiu, opowiem ci historię. Jak śmiesznie filmiki do internetu się wrzucało. Tutaj też z tyłu mamy takie zawieszki. Już mi zaczyna głos drgać, bo zaczynam się rozklejać. Za dużo, za dużo organizm zaczyna pracować i tak to wygląda. No i mamy to. Słuchajcie, 100 tysięcy. Z jednej strony to nic nie znaczy, z drugiej strony to wszystko znaczy. Jeden powie, że wolno, jeden powie, że mało, a ja powiem, że w sam raz.
Jeszcze raz dzięki. To jest tak naprawdę tyle, ile jest w tym mojego, tyle też jest w tym waszego, bo efekt kuli śnieżnej nigdy by nie zadziałał, nigdy by takie przyrosty nie napędzały się same na tym kanale, gdyby nie wy, więc po prostu dzięki. Jestem ciekaw, ile razy w tym filmiku powiedziałem dzięki. Bardzo jestem ciekaw. No to na pewno wędruje na ścianę. Będzie w szafie powieszone, żebym mógł na to spoglądać regularnie. Tak to wygląda. Tutaj już w pudełku nic nie ma z tego, co widzę. Bardzo ładnie zapakowane. UPS-em dostarczone. Nie wiem, jak to w Polsce, ale no jest ładny, jest ładny. Podoba mi się szczerze, podoba mi się o wiele bardziej niż te stare przyciski, które były taka ramka i w środku był tylko taki przycisk, nie? Srebrny czy tam coś takiego. Ten wygląda tak po prostu, no kozacko, kozacko to wygląda. To był szybki filmik z cyklu unboxing paczki od YouTube'a. Wydaje mi się, że na pewno nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem powiedzieć. Miałem w głowie jakiś taki scenariusz rzeczy, które chciałem, że tak powiem, wyrazić, ale wiadomo, zawsze przed kamerą, szczególnie jeśli chodzi o temat taki dosyć emocjonalny, człowiek trochę, trochę zapomina, ale ogólnym przesyłem jest to, że nigdy się nie spodziewałem jako pesymista, że dojdziemy do czegoś takiego. W sumie nie mam pojęcia do teraz, co robię i to się wymknęło spod kontroli w najbardziej pozytywnym w tego słowa znaczeniu. I jestem bardzo, ale to bardzo podekscytowany zobaczyć. Jara mnie to tak samo, jak mnie to jarało 3 lata temu, a to jest więcej niż tym, co bym potrzebował, żeby być na tyle zmotywowanym, żeby dalej działać i kolejne rzeczy. No, także dziękuję, po prostu dziękuję wszystkim osobom, które kiedykolwiek przeszły, już nie wróciły, albo nadal przechodzą przez ten kanał. Mamy to. Lecimy po milion. Na razie.